Sezon udany czy nieudany, różnie można na to patrzeć. Jesteście na podium, a więc wiele zespołów marzy o tym, a wy?
No znaczy się, jesteśmy zadowoleni, że chociaż zdobyliśmy te trzecie miejsce. No, walczyliśmy o pierwsze, wiadomo, auta poza zasięgiem. Zespół naprawdę dobrze gra w piłkę i po prostu tak uczepiliśmy się tej czołówki, chociaż mówię, chcieliśmy wywalczyć drugie albo trzecie. No, akurat wywalczyliśmy trzecie i jesteśmy też zadowoleni.
Jak ten sezon przebiegał, rzeczywiście były różna forma Kantoru, czy nie? Czy po prostu te dwa zespoły w tym sezonie były silniejsze i nie było na nich metody, czy to była jakby dyspozycja dnia i wiecie, co można zmienić, żeby pokonać no, i te zespoły na przykład?
No i tak jak mówiłem, auta poza zasięgiem, Elpiec, no wiadomo, do walki. U nas akurat opieraliśmy grę na jednym zawodniku, Krzysztof Kołdzieł. Po prostu ułożyło się tak, że Krzysztof dostał się do Lecha i Lech zabronił mu tutaj grać. I tak po prostu żeśmy się borykali z tym, że jeden zawodnik jest, drugi nie ma, trzeci przyjdzie, czwarty nie przyjdzie. I tak jakoś dobrnęliśmy to do końca i z tym, co mieliśmy.
No właśnie, bo pan bardzo fajnie buduje ten zespół z takich postaci, które piłkę grać potrafią i przykład Krzysztofa jest jakby świetnym tego ilustracją, bo przeszedł do Lecha i może grać dalej. Też będzie taki pomysł, żeby zbudować jeszcze ze znanych postaci ze światka poznańskiego czy wielkopolskiego.
Znaczy się, cieszy mnie to, że po prostu udało mu się, że chłopak się tam jakoś rozwija i mu się powodzi. A wiadomo, rozglądamy się za wzmocnieniami na wiosnę, na szybszą trawę i myślę, że coś tam pozyskamy.
Dzisiaj gratulacje też, bo cały mecz wytrzymać się, <laughs> bo nie zawsze pan gra, dzisiaj także świadczy o tym, że można być wartościowym wzmocnieniem tego zespołu i wejść z ławki, tak?
No znaczy się, jestem takim rezerwowym, że jeżeli brakuje, tak, jak brakuje bramkarza, to gram na bramce, jak brakuje w polu, to gram w polu.
I na bramce kiedyś pana widziałem.
Jakoś tak pomagam tej drużynie. Wiadomo, że lata już nie te i zdrowie już nie te, no ale jak mogę, tak pomogę.